Od jutra nie piję. Od jutra się uczę. Dziękuję, nie jestem głodny. To trzy największe kłamstwa studenta. Sprawdziliśmy co i gdzie, jeżeli w ogóle, jedzą żacy Politechniki Wrocławskiej. Na pytanie, gdzie można zjeść na terenie kampusu Politechniki Wrocławskiej, odpowiedź jest na razie jedna. W Bazylii. Stołówka akademicka dzierżawiona przez AZS z powodu remontu jest zamknięta. Jak jednak obiecuje Dariusz Cieślik, już od 15 listopada ponownie będzie otwarta. Tymczasem zapytaliśmy studentów, co ląduje na ich talerzach.
Sałatka i kotlet. Z reguły, tak. To jest to.
To wszystko od chińszczyzny po jakieś schabowe do wolei.
Pierogi albo coś takiego.
Pizza gdzieś albo kebab jakiś.
Nie jeden dietetyk załamałby ręce nad studenckim jadłospisem, ten jednak rządzi się swoimi prawami, w których dużą rolę odgrywają czas i pieniądze. Zwłaszcza pieniądze.
Mój standardowy obiad, jak mam na niego czas, to wtedy jadę do domu i odgrzewam coś, co mama mi zrobiła.
Zależy, co akurat mam w lodówce, przeważnie jest bułka z serem albo coś może ciepłego wpadnie.
Zawsze jest widelec, nóż, talerz, a nie zawsze się znajdzie coś właśnie na tym talerzu, nie? Czasami jest tylko kolacja.
Jak zrobię zupę pomidorową w sobotę, to będę miał przez tam 4 dni, bo sobie cały garnek zrobię.
Zależy, że mam pieniądze. Jak są pieniądze, to wtedy mogę sobie pozwolić na coś lepszego, szybszego, coś, nie wiem, jakieś spaghetti kupić.
Tosty i tyle.
Wolę na co innego wydawać.
Na co?
Na rozrywkę.
Wiadomo, student nie wielbłąd, pić musi, ale i zjeść czasem by się przydało. A jeżeli o jedzenie chodzi, to dla większości żaków najważniejsze jest, żeby było dużo i tanio.